Historia filozofii na krótko.
Melissos z Samos, marynarz i zdolny strateg, wygrywający bitwę morską z flotą Peryklesa, to również filozof i do tego systematyk. Napisał swoje najważniejsze dzieło o naturze, czyli o bycie, i cóż się okazało? Nikt przed nim nie uporządkował i nie doprecyzował w tak świetny sposób koncepcji szkoły eleackiej. Melissos wprowadza pewne zmiany w rozumieniu bytu, który był dla Parmenidesa skończony. Otóż byt wedle Melissosa jest nieskończony, bo gdyby miał granice, musiałby sąsiadować z niebytem, a przecież niebytu nie ma. Z tego powodu nie istnieje żadna próżnia, bo musiałaby być niebytem. Byt jest również nieruchomy i jeden, wypełnia wszystko, a skoro tak, to nie ma się gdzie przesunąć, dlatego jest w bezruchu. Nowym ujęciem jest też nieskończoność bytu, ale nie w sensie rozciągłości przestrzennej, lecz w sensie czasowym. Byt istnieje od zawsze i zawsze będzie istniał. Jest wieczny w sensie nie procesu, lecz urzeczywistnionego aktu istnienia. Na ten element nauk Melissosa będzie również powoływać się teologia chrześcijańska, próbując wyrazić wieczność. Byt nie powstaje i nie ginie. Melissos wyraźnie też mówi, iż to, czego dowiadujemy się ze zmysłów i doświadczenia, co przekonuje nas o wielości bytu, nie może być prawdą. Musiałyby te rzeczy, które nam się jawią w codziennym doświadczeniu, być takie, jak prawdziwy byt, stałe i niezmienne. Takie cechy rozum odnalazł w bycie, one są gwarantem jego prawdziwości. Ale rzeczy, które poznajemy, nie są takie. Są zmienne, przekształcają się, raz są ciepłe, a za chwilę zimne, są żywe, a następnie martwe. Stąd wniosek może być tylko taki. Wiedza potoczna, z grecka zwana doksa, jest fałszywa. Wielość jest złudzeniem, zjawiska są złudzeniem, złudzeniem jest też wiedza, jaką czerpiemy z doświadczenia. Prawdą jest natomiast to, iż byt jest jeden, nieskończony, wieczny, doskonały i niezmienny. Tę prawdę Eleaci, a wraz z nimi Melissos z Samos, wywiedli, jakżeby inaczej, z rozumu.
Historia filozofii na krótko.